Elo ludziska, dzisiaj Pacybits 20 odcinek. Ja zrobiłem sobie draft o dwie paczki z gwarantowanym Pacybits Star piłkarzem. Sobie tylko wymienię piłkarzy, możemy przejść do draftu teraz. Tak wygląda. Chodzi tylko o graczy. Jak widać, to tak powinien wyglądać ten draft. Otwórzmy sobie paczki. Pierwsze za reklamę. Ludzki opening będzie. Nic ciekawego nie ma. Gedson Fernandes. Tutaj tak samo nic nie ma. Otwórzmy sobie standard pick. Chyba wezmę Eriksena, bo jednak on coś da. A ja nie przedłużam i robię SBC.
Już zrobiłem SBC. Teraz możemy odebrać kartę z paczki. I to jest chyba ikona. Prime Moment, tak, to jest Hiszpania. CF to będzie Raul. 9-3, bardzo piękna karta. Wejdźmy w paczki, jeszcze raz moje paczki. Tutaj po... A, jeszcze zapomniałem odebrać. Tutaj claim 1 milion i 50 punktów takich. I dwie paczki SBC 96 plus. A teraz je otworzymy. Pierwsza i co poleci? Jeśli będzie Hiszpania, się będę zadowolony, jak będzie Hiszpania. Tak, Hiszpania, Isco. Świetnie. Niesamowite statystyki Isco ma. Don i kolejna. Roberto Firmino może z Brazylii. Fajnie byłoby, gdyby nie było powtórki. Tak, Roberto Firmino. Ale ja jestem dobry. <laughs> Zgadłem wszystkie pozycje. I teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda. A Umtiti był. To teraz wejdźmy versus attack, friendly, build na skład i napastnik 95, 95 i 96, 90. Tak one wyglądają. Bardzo piękne karty. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami i dania lajka w górę dla zasięgu. Siema.